Cześć, jako prowatches odwiedziliśmy targi w Düsseldorfie o nazwie WatchTime, na których pojawiło się około trzydziestu wystawców, którzy zaprezentowali swoje marki zegarkowe.
Są to generalnie niezależni producenci zegarkowi, głównie z Niemiec, ale mamy tutaj dobrze nam znane marki ze Szwajcarii, jak chociażby Fortis czy Formex.
E, Dokładnie, postaraliśmy się zrobić długą, dużą relację, jeżeli chodzi o wideo, jeżeli chodzi o zdjęcia, także serdecznie zapraszamy Was na stronę o zegarkach, w w w kropka strona o zegarkach kropka p l, a także na kanał na TikToku bądź YouTubie, który nazywa się, uwaga, Kanał o zegarkach. Tam znajdziecie także wideo content, a także relacje z tego wydarzenia.
Sprawdźcie razem z nami, co tutaj się dzieje.
Na wejściu przywitała nas marka Junghans, jednak wzrok mimowolnie kierował się na stoisko marki Fortis, które bez wątpienia było największe i najbardziej oblegane. Pomimo tego Jupp Philipp, właściciel marki, znalazł dla nas kilka minut na rozmowę. Informacji, które zostały udostępnione przez WatchTime, wynika, że targi odwiedziło około trzy tysiące dwieście osób. Mieliśmy przyjemność poznać rodzinę Damasko, a także zespół odpowiadający za marketing i sprzedaż. Ponownie zostaliśmy zaskoczeni tym, że pomimo dużego zainteresowania marką, znaleźli dla nas kilka minut na rozmowę. Targi w Düsseldorfie przypomniały nam, jak bardzo mniejsze brandy skracają dystans na linii marka-klient. Nieczęsto bowiem na targach lub poza nimi istnieje szansa porozmawiania z właścicielem marki, a w Düsseldorfie było to możliwe dla każdego. Sporym problemem było dostać się do zegarków Formex, które cieszyły się bardzo dużym zainteresowaniem. Założyciel marki Rafael Granito dba bowiem o bezpośredni kontakt z odbiorcami marki i co ważne, bardzo wsłuchuje się w ich potrzeby. Swoją przestrzeń wystawienniczą miała także Leica, którą wielu może kojarzyć głównie z wysokiej jakości aparatów fotograficznych czy układów optycznych. Trzeba jednak przyznać, że zegarki wyglądają bardzo jakościowo. Podczas targów WatchTime nie zabrakło także marki Bell and Ross, której liczne projekty nawiązujące do świata lotnictwa, wojskowości i divingu skupiły uwagę wielu uczestników tego wydarzenia. Swoje miejsce miała także niemiecka marka Circula, która na rynku zegarkowym pozycjonuje się jako zegarek mechaniczny typu Toolwatch. Na miejscu mogliśmy także zobaczyć kilka nowości od marki Oris czy Sinn, która na niemieckim rynku zegarkowym bez wątpienia cieszy się powodzeniem. Sporym zainteresowaniem cieszyła się także przestrzeń wystawiennicza marki Czapek Genève, które oferowało możliwość przymierzenia modelu Place Vendôme o wartości osiemdziesięciu pięciu tysięcy franków szwajcarskich. Na uwagę zasługuje także czeska marka zegarkowa Robot, która wyróżniała się ciekawym wzornictwem. W Düsseldorfie zagościła także marka Atlantic, która cieszyła się sporym zainteresowaniem, ale to, co najbardziej rzuciło się w oczy, to brak w kolekcji tańszych modeli. Widać, że niemiecki dystrybutor skupia się głównie na linii World Master. Nie zabrakło także polskiego akcentu, czyli limitacji Krzysztofa Hołowczyca. Po więcej informacji zapraszam Cię do artykułu, który znajduje się na w w w kropka strona o zegarkach kropka p l.